Doktor Artur Kosicki, marszałek województwa podlaskiego. Dzień dobry, panie marszałku.
Witam, panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy Radia Jard.
Dobre wieści, ale zanim te dobre wieści będą, to czy pan wie, gdybyśmy budżet województwa podlaskiego na 2024 rok ułożyli w 100-złotowych banknotach, te 100-złotowe banknoty bankowo byśmy popakowali w takie 100-sztukowe paczuszki, to pan wie, ile tych paczuszek by było?
No, domyślam się, że dużo. <laughs>
140 tysięcy paczuszek, w każdej paczuszce 100 banknotów po 100 złotych.
No, to świadczy o tym, że chyba budżet faktycznie został przygotowany dobrze, tak, przez Zarząd Województwa Podlaskiego.
My, mieszkańcy województwa podlaskiego, mamy się z tego powodu cieszyć. Co będzie to znaczyło dla nas, że budżet wynosi około 1 400 000 000 złotych.
Jeśli chodzi o wydatki, to on wynosi prawie 1,5 miliarda złotych. Czy jako mieszkańcy mają się z czego cieszyć? Oczywiście, że tak, bo mieszkańcy Białegostoku będą cieszyli choćby się z drogi ulicy Reginisa, która wreszcie zostanie dokończona. Będą mogli, mam nadzieję, już pod koniec tego roku chociaż z części korzystać Teatru Dramatycznego, który przecież jest remontowany, a który nawet nie był w najdrobniejszym stopniu ani pomalowany, ani remontowany przez 70 lat. Zaczynamy też roboty budowlane przy tych sławnych spotkach białostockich. To są inwestycje, których nikt nigdy nie realizował, a myśmy się jednak ich podjęli i one będą realizowane. Ale też i całe mieszkańcy regionu mają bardzo dużo, można powiedzieć, takich kwestii, które ich dotyczą. Dlaczego? No, bardzo długo oczekiwana droga Łapy Wysokie Mazowieckie, też Łomża Mężenin, Bielsk Hajnówka, też droga Juszkowy Gród Zwodzieckie. Także no wiele, wiele inwestycji, które będą realizowane. A jeszcze, żeby dodać do tego to, że nie wszystkie inwestycje, ze względu na to, że nie mamy jeszcze wszystkich umów podpisanych, będą realizowane w nowej perspektywie finansowej, czyli tym roku 2024, to jeszcze ten budżet na wykonaniu będzie na wydatkach jeszcze wyższy, bo będzie w ciągu roku budżetowego dojdzie jeszcze nasza sztandarowa inwestycja, czyli Ksylopolis, Centrum Nauki o Drewnie. Dojdzie Breast Cancer Unit, czyli Centrum Leczenia Raka Piersi u kobiet. Także tych inwestycji będzie bardzo dużo, zarówno w kulturze, ochronie zdrowia, jak i w kwestiach dotyczących infrastruktury drogowej.
Jakie dochody przewidział pan w budżecie 2024 rok? One są większe o 60% od dochodów z roku poprzedniego, tego obecnego 2023.
Tak, oczywiście to jest prawie blisko 1 400 000 000 złotych w takim zaokrągleniu. To są oczywiście dochody, które świadczą o tym, że sytuacja finansowa samorządu województwa podlaskiego wygląda bardzo dobrze. Mamy rekordowe dochody z CIT-u, z PIT-u, dzięki naszym przedsiębiorcom, ale też spłacamy kredyty zaciągnięte przez naszych poprzedników. Sami przez 4 lata nie korzystając z kredytu, nowej linii kredytowej. Także widać, że ten budżet jest bardzo dobrze przygotowany, a co już z pewnej historii wynika, to to, że on na wykonaniu będzie jeszcze lepszy.
Jakie będą problemy finansowe tego budżetu? Czy będzie jakikolwiek deficyt?
Jeśli chodzi, nie nazwałbym tego problemem, bo kwestia deficytu no, jest pewną składnikiem takim, który no, jest cały czas w tym budżecie.
Ale deficyt kojarzy nam się z czymś złym,
No, z pewnym brakiem pokrycia środkami, ale my ten deficyt oczywiście pokrywamy zarówno oczywiście wolnymi środkami, innymi pożyczkami, ale też i kredytem. Ja taki przykład podam. Od 3 lat planujemy, że my skorzystamy z kredytu jako samorząd województwa podlaskiego i od 3 lat z tego kredytu nie korzystamy.
bo nie potrzebujemy.
Tak, bo w trakcie roku budżetowego jesteśmy w stanie odrobić ten cały deficyt.
Czy co, na koncie leżą wolne pieniądze?
Tak, oczywiście mamy bardzo duże wolne środki i w tej sytuacji nie ma żadnego problemu, ale oczywiście z punktu widzenia jakby tego, że musimy mieć w projekcie budżetu odpowiednie zabezpieczenie, a te środki dopiero wypracujemy, no to musimy, że tak powiem, zaznaczyć, że chcemy mieć ten kredyt, ale nie będzie.
Marszałek Artur Kosicki mówi to z uśmiechem.
Tak, bo z niego nigdy nie korzystam, z tego kredytu, dlatego mówię z tym uśmiechem, bo mamy ten komfort, że możemy realizować wszystkie przedsięwzięcia dla naszych mieszkańców, ale z drugiej strony czujemy się bezpiecznie, one nie są zagrożone, bo jakby była taka sytuacja, choćby jak z pandemią, czy z sytuacją wojny na Ukrainie, gdzie nagle się nam wszystko wywróci do góry nogami, to jednak jesteśmy zabezpieczeni, możemy z tego kredytu skorzystać, ale od 4 lat jeszcze z niego nigdy nie skorzystaliśmy, spłacamy tylko kredyt zaciągnięty przez naszych poprzedników.
Panie marszałku, pójdźmy w takim razie w kierunku zdrowia. Zdrowie to rzecz dla nas najważniejsza. Jak zdrowia nie ma, to nawet tego uśmiechu nie będziemy obydwaj mieli. Co ze zdrowiem w tym budżecie?
No, wydatki, jeśli chodzi o zdrowie, są porównywalne do roku 2023. To jest prawie 70 milionów złotych. Oczywiście są wyższe nakłady na szpitale, jeśli chodzi o budżet województwa, ale tak jak mówię, w trakcie roku budżetowego dojdzie do realizacji, zaczniemy realizować oczywiście Breast Cancer Unit i mamy też jeszcze jedną niespodziankę dla naszych mieszkańców, ale to już jak będziemy przygotowani, jeśli chodzi o służbę zdrowia.
Szpitale.
Z tego powodu, że chcemy wykonać część robót budowlanych w naszym szpitalu wojewódzkim jeszcze, ale tutaj czekamy na zmianę programu Fundusze Europejskie dla Podlaskiego i mam nadzieję, że już w połowie roku będziemy mogli się z następnej inwestycji, oprócz tych wspomnianych przeze mnie, cieszyć.
A o co chodzi z tymi pieniędzmi, panie marszałku, które chyba nie są zapisane w budżecie, ale będą zewnętrzne, ale będą potężnym zastrzykiem? To jest 230 milionów złotych z Funduszu Medycznego, czyli od Ministerstwa Zdrowia.
Tak, no w konkursie, który został zrealizowany przez Ministerstwo Zdrowia na te instytucje onkologiczne, no, otrzymaliśmy dofinansowanie na realizację naszego przedsięwzięcia, które obiecaliśmy już w wyborach w 2018 roku, czyli nowoczesnego Centrum Leczenia Raka Piersi u kobiet, bo wiemy, że te problemy są zmorą naszego regionu. I tutaj oczywiście takie dofinansowanie przyszło, tylko nie mamy jeszcze podpisanej do końca umowy i w momencie, kiedy umowa zostanie podpisana, to już realizacja tego szpitala wejdzie do budżetu na rok 2024.
A kiedy ta umowa może być podpisana?
Ja myślę, że w pierwszej połowie tego roku 2024 już będziemy po konkretnych zapisach umowy.
Panie marszałku, a co z transportem? Co z łącznością?
No my tutaj cały czas te środki, nakłady na transport, na łączność podnosimy. Choćby w budżecie na 2023 rok było to 360 milionów złotych, a teraz proszę zwrócić uwagę, rekordowa kwota 760 milionów złotych.
760 milionów, to jest dwa razy więcej.
No co to oznacza? Oczywiście to są te wspomniane przeze mnie inwestycje drogowe. To już nie chcę się powtarzać, tak, no Łapy, Wysokie Mazowieckie droga, też kwestia związana z Bielsk-Hajnówka, też Łomża-Mężenin, ulica Reginisa w Białymstoku, czyli te wszystkie wspomniane drogi, pewnie o którejś zapomniałem, obwodnice miasta Kolna, miejscowości Sokoły, no dużo tego jest bardzo, ale też przede wszystkim zwiększamy nakłady na transport pasażerski, kolejowy, bo tutaj też nakłady będą praktycznie o 11 milionów więcej, czyli ta dostępność komunikacji kolejowej będzie większa. Zwiększamy nakłady na pasażerskie przewozy autobusowe też o ponad 3,5 miliona złotych, tak żeby...
Ale to jest też trochę w ramach tych rządowych projektów, żeby skomunikować ludzi.
Nie, to już są nasze środki, także typowe budżety.
Ale rząd parę lat temu o tym, zresztą to chyba było nawet jedno ze sztandarowych haseł Prawa i Sprawiedliwości w 2015 roku.
Tak, tak, oczywiście walka z wykluczeniem komunikacyjnym, tak.
Dokładnie tak.
No tak, ale tutaj akurat to są nasze.
No bo trzeba jakby panów połączyć, państwa połączyć, pana, panie marszałku, tak. No jest pan jednak z partii, która jeszcze rządzi, rządzącej, realizuje pan pewien projekt. Tu widać wyraźnie, że no troszeczkę, no nie troszeczkę, nie odchodzi pan od tego projektu, tego centralnego, tego warszawskiego.
No bo jest dużo założeń, oczywiście reprezentuję Partię Prawo i Sprawiedliwość.
Zgadzam się z wieloma rzeczami, popieram wiele rzeczy. Czasami z pewnymi rzeczami się nie zgadzam.
Nie wierzę.
Dyskutujemy, ludzka, jak? No, panie redaktorze, no na tym polega demokracja. My się w partii też nie zawsze zgadzamy ze sobą, tak? Tych przykładów było kilka co najmniej w tej kadencji, gdzie mieliśmy inne zdanie od naszych kolegów w rządzie i potrafiliśmy je wyartykułować i przekonać ich do tego, że to jednak my mamy rację. Także tutaj tych rzeczy jest bardzo dużo i trzeba o tym dyskutować, ale w przypadku wykluczenia komunikacyjnego ten problem cały czas istnieje i ja myślę, że to jeszcze potrwa troszeczkę czasu, jak w pełni go rozwiążemy, o ile jesteśmy go w stanie w ogóle w pełni rozwiązać. No ale to jest nasze zadanie ustawowe i tutaj musimy to realizować. Tylko że też bardzo ważna kwestia, no będziemy cały czas wydawali około 50-60 milionów, tak jak co roku, na remonty naszych dróg wojewódzkich. No tak dla porównania nasi poprzednicy wydawali czasami po 5, po 10 milionów rocznie, tak? A tu jest 50-60 już ostatnim lata w sposób regularny. Także no tutaj ja myślę, że to jest istotne dla mieszkańców. Już tych dróg dużo nie jest takich, które powinniśmy wyremontować, ale jednak trochę zostało.
Panie marszałku, czasu nie mamy dużo, a jeszcze tyle byśmy sobie poopowiadali, bo nawet połowy z tych paczuszek nie omówiliśmy, tych zwitków pieniędzy. Ale muszę zahaczyć o sport i o turystykę. Muszę.
No, jeśli chodzi o turystykę, to oczywiście jest sytuacja taka, że te środki są o wiele wyższe niż w tamtym roku. Z tego powodu, że w roku 2023 na turystykę przeznaczyliśmy ponad 3 miliony złotych. W 2024 ma być to prawie 7 milionów złotych, czyli prawie dwa razy wyższa kwota. Ja już też trochę tak dla porównania, żeby nasi słuchacze wiedzieli, to na przykład wcześniejsze zarządy w 2016 roku na przykład na turystykę przeznaczały tylko 700 tysięcy złotych. Także tutaj
A tu mam zapisane 6 milionów 900 tysięcy złotych, powtórzę.
tak, a tu mamy 7 milionów złotych, czyli <laughs> mamy praktycznie no, wzrost o kilkaset procent i tak.
I dużo na sport, ponad 12 milionów.
Ale jeśli chodzi o sport, to tak samo. No, przykro mi bardzo, że wcześniejsze zarządy nie widziały tej konieczności wspierania sportu. My od samego początku z panem marszałkiem Markiem Malinowskim, który jest odpowiedzialny bezpośrednio za sport, przygotowaliśmy szereg działań, wsparcie dla klubów takich jak Jagiellonia czy też Ślepsk Malow Suwałki, ale też i tych mniejszych klubów z lig okręgowych, klasy A, B i tak dalej. No tutaj cały czas wspieramy też tych najlepszych sportowców z naszego województwa. Autorski program samorządu województwa podlaskiego, czyli Team Podlaskie. Też honorujemy najlepszych sportowców co roku. Wyrównaliśmy te kwoty, jakie dostają sportowcy niepełnosprawni sportowcami pełnosprawnymi.
Widać, że bliska koszula ciału, panie marszałku, bo aż się pan rozchmurzył na twarzy, jak zaczął pan o sporcie mówić.
A dlaczego? Bo ja bardzo kocham sport, sam kiedyś uprawiałem zapasy z takimi bądź, no z takimi no, wynikami chyba dosyć dobrymi na skalę Polski.
I uważam, że mamy bardzo duży potencjał tutaj, czy kajakarstwo, lekkoatletyka, no przecież jest Wojtek Nowicki, Natalia Kaczmarek, jest Olek Kitewski, no mamy bardzo, bardzo dużo osób, przepraszam, jeżeli kogokolwiek pominąłem, no mamy przecież Marian Andrzejczyk, tak? Także no mamy...
Panie marszałku, gdy pan tak chciał liczyć tych wszystkich fajnych i znaczących w polskim sporcie, to mielibyśmy przed sobą jeszcze przynajmniej 3 godziny naszego spotkania, a już musimy go kończyć.
<laughs>
Tak. Kultura, kultura, panie marszałku, i ochrona dziedzictwa.
No kultura bezpośrednio podlega pod marszałka. Przepraszam, bo tam przejęzyczyłem się, Marian Rejczyk oczywiście. Kultura, tu też nakłady rekordowe, ponad 200 milionów złotych. Takich też środków nie było na kulturę, nie tylko na funkcjonowanie instytucji kultury, które mają budżety wyższe. Prawie każda instytucja ma wyższy budżet niż w tamtym roku i to nie z powodu tego, że koszty rosną, tylko po pierwsze chcemy, żeby pracownicy w tych instytucjach kultury zarabiali wyżej, ale przede wszystkim tych działań widać o wiele, wiele więcej, choćby w Podlaskim Instytucie Kultury, czy też w Operze Filharmonii Podlaskiej, czy też w muzeach naszym podlaskim, czy Muzeum Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Także tu jest tego więcej, ale te wspomniane też inwestycje, czyli Spodki białostockie, też Teatr Dramatyczny, to też się na to kulturę składa. Dlatego te środki są najwyższe w historii samorządu województwa podlaskiego.
Program ochrony wsi i koła gospodyń wiejskich. To też jest ważny element tego budżetu.
Tak, no oczywiście, no jeśli chodzi o kwestie związane z tymi programami, to ich za wcześniejszych zarządów w ogóle nie było. Od tego trzeba zacząć, dlatego nie ma co się porównywać. To ten zarząd województwa podlaskiego zaczął te dwa programy skierowane, jeden do koła gospodyń wiejskich, drugi do szerszego spektrum.
Kobiety na wsiach ożyły.
Tak, ale tutaj te środki też są wyższe niż w 2023 roku, bo to jest około 550 tysięcy, jeśli chodzi o wsparcie kół gospodyń wiejskich, a prawie miliard 400, przepraszam, miliard, <laughs> tych miliardów jest bardzo dużo i tak jest, ale chciałbym, żeby tak było na program Odnowy Wsi.
Rozpędził się pan.
Oczywiście 1 400 000 złotych, jeśli chodzi o program Odnowy Wsi. Także no, ale też już w następnym roku ruszy nasza sztandarowa inwestycja, czyli Dolina Rolnicza 4.0, czyli projekt strategiczny, który jest zapisany w naszym kontrakcie programowym w ramach Funduszy Europejskich dla Podlaskiego na lata 2021-2027 i tu też niespodzianki.
A na zakończenie możemy sobie polecieć?
No oczywiście ja powiedziałem, że to ja się na prośbę pana prezydenta Truskolaskiego zaangażowałem w kwestie dotyczące lotniska.
Sportu lotniczego?
Już myślę niedługo, bo w przeciągu tygodnia, dwóch podpiszemy list intencyjny, trójstronny razem z spółką Polskie Porty Lotnicze. Ja wcześniej podpisałem to ze spółką, ale rozszerzamy to. Pan prezydent mnie poinformował, że chce do tego listu przystąpić. Bardzo się z tego cieszę, bo jest to inwestycja, która powinna być realizowana ponad podziałami, ale też z głową i w oparciu o dane i profesjonalną pomoc, bo my takich ekspertów, jeśli chodzi o rynek lotniczy, I tutaj w województwie podlaskim dużo nie mamy i powinniśmy skorzystać z podmiotu, który de facto, tak jak Polskie Porty Lotnicze, zarządza praktycznie wszystkimi portami lotniczymi w naszym kraju.
Doktor Artur Kosicki, proszę państwa, był dzisiaj gościem. Przedstawiam pana jako marszałka województwa podlaskiego. A jak będę pana przedstawiał na wiosnę?
Panie redaktorze, tej decyzji jeszcze nie podjąłem, ale mówię, dla mnie osobiście ja jestem gotowy, jeśli chodzi o startowanie w wyborach prezydenckich. Nie jest to żadna tajemnica, mówiłem to wielokrotnie publicznie. Mam swój pomysł na miasto Białystok. Doceniam, co zrobił mój poprzednik, pan prezydent Truskolaski. Oczywiście trzeba mu oddać cześć w pewnych sprawach, bo zmienił architektonicznie, drogowo, infrastrukturalnie miasto, ale to miasto już, ale to już wszystkie miasta mają wojewódzkie. I teraz musimy myśleć o młodych ludziach, o przedsiębiorcach, musimy myśleć o naszych uczelniach. I tutaj musi być oferta, która faktycznie odpowie na te wszystkie zapotrzebowania. My musimy być wyjątkowi, inni i musimy podchodzić do tych projektów bardzo ambitnie. To znaczy musimy przygotować takie rzeczy, tak jak choćby Tekstylopolis, który jest projektem, którego nie ma nigdzie indziej w Polsce, a nawet w Europie. W związku z tym powinniśmy takimi inicjatywami operować, żeby móc tu przyciągnąć inwestorów, móc tu przyciągnąć jakichś partnerów nawet do naszych uczelni, bo my mamy bardzo duży potencjał. Największym tym potencjałem to są oczywiście jego mieszkańcy. I tutaj...
Czyli w wyborach samorządowych w przyszłym roku, jak weźmie pan kartkę z kandydaturą prezydenta, to będzie pan skreślał krzyżyk przy nazwisku Kosicki Artur.
Nie, panie redaktorze, nie podjąłem jeszcze żadnej decyzji. Muszę o tym porozmawiać ze swoimi kolegami, koleżankami w sejmiku. To jest gra, polityka jest grą drużynową. To nie jest tylko, nie tylko Białystok jest samorząd województwa, jest wiele innych miast. My musimy usiąść spokojnie, zastanowić się, jaka będzie najlepsza oferta ze strony naszego ugrupowania politycznego dla całego regionu, ale mając na uwadze sejmiki, powiaty, sejmik, powiaty i też miasta, w tym miasto Białystok. I tą decyzję dopiero podejmę po konsultacji, po analizach z moimi kolegami, z panem premierem Sasinem, z kolegami parlamentarzystami, tak, żeby wybrać najlepsze rozwiązanie dla nas wszystkich.
Uśmiechnięty i z wielkimi pieniędzmi doktor Artur Kosicki dzisiaj był państwa gościem, marszałek województwa podlaskiego, a mówiliśmy przede wszystkim o nowym budżecie, który właśnie dopiero co został ogłoszony. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.